Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych.
Witamy serdecznie. Na wstępie filmu chciałem powiedzieć yy, dla hodowców i dla oglądających, proszę subować kanał. Gołąbki będą pokazywane stopniowo. Dzisiaj robimy film dla jednego hodowcy, który w zeszłym roku yy, zabrał od nas yy, gołąbki. Szpaczkę samicę zabrał. Yy, z rodziny tego szpaka zabrał też yy, yy, niebieskiego samczyka, też z tych szpaków, bo wyszły nam w jednym roku trzy sztuki niebieskie. No i jest zadowolony i chciałby do, dobrać gołębie od Rafała Pasonia, z linii Rafała Pasonia.
Tak.
I po prostu no, pokazujemy yy,
Pierwsza samiczka o numerze obrączki jedenaście trzysta pięćdziesiąt dwa.
dla niego. jedenaście trzysta pięćdziesiąt dwa.
Jest to samiczka po kogutku, samczyku, nie będziemy szczegółowo mówić. To
No bo ja mogę wspomnieć, że ta, z tej pary, z tej pary fajnie latały na W G. Yy, siódma drużyna, druga drużyna na Kosakowie, u Grzesia, ale czekaj, wspomnę tego jeszcze.
tak. Chciał.
Yy, Po bracie tej samiczki Grzegorz miał czwartego z półfinału w Nowej Soli, tak?
Tak.
No, także, także, no.
Dokładnie tak. Prezentacja samiczki o numerze końcówka pięćdziesiąt dwa.
A no hodowca weźmie y, wszystkie nie.
Kolego. No nie wiadomo, może cztery, może pięć sobie wziąć.
Aha, bo tu siedem prezentujemy, nie?
Będzie siedem gołąbków, będzie sobie mógł sobie wybrać, które mu wejdą w oko. Także super.
Także coś tam, coś tam zostanie, jak coś nie, może coś zostanie, może nie.
Super.
Podamy telefon w razie czego, jakby ktoś tam chciał. siedem osiem dziewięć czterysta siedem, yy, przepraszam, siedem osiem dziewięć cztery dziewięć pięć sześćset siedemdziesiąt.
sześćset. Tak.
No bo wysyłek Poczty Polskiej jeszcze nie ma, ale no kurierem można, nie prywatnym, nie?
Tak.
A na razie to trochę drogo wychodzi, no ja wiem, czy drogo, no sto złotych słyszeliśmy, wychodzi do trzech gołębi.
Tak.
Ale będziemy tam jeszcze dzwonić, się dopytywać, nie?
Tak.
Zobaczymy. No, miejmy nadzieję, no jeszcze poczekamy z tydzień.
Zobaczymy, co to będzie w tym kierunku, bo na pocztę, na pocztę nie ma co liczyć, także jest numer obrączki następnego gołąbka jedenaście trzysta siedemdziesiąt cztery. Jest ona karpiana znowu broszka. Piękna samica. Z gło-, z głowy to już wiem, które to jest po, po tym sześćdziesiąt dziewięć dziesięć, samcu niebieskim z Rafała, z Rafała Pasonia gołąb, także ja nie muszę patrzeć, a już wiem.
To jest śliczna gołąba. sześćdziesiąt dziewięć dziesięć to jest, to jest yy, hodowcy, powiem wam, że to jest syn, syn najlepszej samicy lotowej Rafała Pasonia, tam cztery lata, pięćdziesiąt jeden konkursów, a miał złączoną samicę z yy, wiem, nakrepianą z tego Van der Pasza, nie?
Tak. Tak.
Który miał tam kilka tych olimpijczyków, no.
Tak, dokładnie tak. Tak.
Ten gołąb wydał kilka olimpijczyków.
To jest następny gołąbek jedenaście trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
jedenaście trzysta dziewięćdziesiąt cztery to będzie raczej chyba po tej parze niebieskich, tak?
Tak, dokładnie tak. To jest Amana, to jest Amana.
To jest no, z linii Amana, nie?
Tak.
E, tutaj jest matka, jest e, córka znowu tej najlepszej lotniczki.
Tak, leko się, leko się podziobały, bo trochę, bo to, to tam wiadomo, ale, ale gołąb jest naprawdę, naprawdę gołąb jest klasa.
Podziobał się. Wspaniałe pochodzenie tych ptaków.
Trzy lotka do końca.
Tutaj rodzice nabywałem z rozpłodu.
Tak.
One były z rozpłodowych gołębi, tak?
Dokładnie tak. Także no, polecam kolego towar. Dzisiaj właśnie gadaliśmy już przez telefon, gdzie ta wysyłka będzie, ja tam do Leszna te gołąbki podwiozę, tak jak żeśmy mówili kolego, w razie czego mogę się poświęcić do ciebie. Jak weźmiesz te gołąbki, to do Leszna.
Tutaj przepraszam za błąd, bo tutaj nie z rozpłodowych, bo te gołąbki były nabite po lotnikach.
Po lotnikach, tak.
Z rozpłodowych były później w siedemnastym roku dobierane, a to są z szesnastego roku, bo tutaj się pomyliłem.
Dokładnie. Tak. Tak, dokładnie, nie? Także kolego będziemy w kontakcie, gdzie te gołąbki ci podwiozę. Także tak, ja akurat muszę do Leszna.
Ale te będziesz podwoził?
Bo niby tam Tomek Czempiński ma jechać i ktoś tam wspomniał o Tomku Czempińskim, że, że tam będzie jechał Tomek i, i zabierze mu te gołąbki. Także jedenaście trzysta trzydzieści osiem, tak.
trzysta trzydzieści osiem, tak?
Niebieski samczyk. Piękny samczyk. Taki bardzo troskliwy. Się ładnie kładzie.
To tam mniej więcej wiem, z czego jest, tam mogę się mylić, bo są dwa same samce takie podobne, nie?
Dokładnie.
dziewięćdziesiąt jeden i tam jest ten drugi, tam nie wiem, dziewięćdziesiąt cztery czy coś.
Dokładnie tak. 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 Naprawdę klasa gołąbek. Bardzo się boi, ale, ale jest bardzo waleczny. Na pewno kolego masz z tych gołębi u siebie już w gołębniku. Polecam. Numer obrączki mówiłem, tak?
Tak, trzysta trzydzieści osiem.
Tak, dokładnie tak.
Samczyk.
Dokładnie.
No mówił ci, że jest zadowolony z tamtych gołębi, nie? A szczegóły jakiś powiedział?
Nie no, no na razie nikt nie gania, nikt nie gania, nikt nie wyzywa, nic tego, tylko same pozytywne sprawy są. Tych gołębi jedenaście trzysta osiemdziesiąt. Jeszcze nikt mi nie zadzwonił, nikt nie bręczał, że jest niezadowolony, a wręcz przeciwnie, gołąbki spisują się, rewelacja.
jedenaście trzysta osiemdziesiąt.
trzysta osiemdziesiąt, tak.
Piękna samiczka.
Tak.
To jest chyba też z tej pary, nie? Z tej, po tej samicy.
No, coś jest wybrane, no trochę tajemnic trzeba trzymać też dla siebie, także wszystkiego od razu nie można wyłożyć. jedenaście trzysta osiemdziesiąt. Także
Grzegorz się tajemniczy robi.
tak.
<laughs>
Dokładnie tak. Za dużo by wszystko chcieli od razu wszyscy wiedzieć, to tak nie idzie. Trzeba się zapoznać z hodowcą. Także polecam Ci hodowca. Wybrałem Ci gołąbki takie, że będziesz mógł w lutym śmiało łączyć w pary, nie?
No oczywiście, w lutym tam nie.
Tak. Jeszcze, jeszcze jednego gołąbka Ci muszę pokazać. Tak, chyba dwa.
Dwa jeszcze chyba.
Nie wiem, no ale tego ci akurat muszę podpowiedzieć tym gołąbku. Ta jego mama pojechała do bardzo dobrego hodowcy, do kawałek tam sto dwadzieścia kilometrów ode mnie. Pozdrawiam was hodowcy serdecznie. Także mamę już zabrał hodowca, który będzie bardzo zadowolony. Córkę, córkę Walnona zabrał. I to masz właśnie po córce i po wnuku gołąbka nakarpianego.
Aha, zimbrydowanego Walnona, tak?
Walnona, tak, dokładnie.
Eee, no Walnon ten, mówię o tym, co był najlepszym rozpłodowcem Rafała Pasonia.
Tak. I to ma
Ciężko było po nim nabyć córkę, nie?
jedenaście trzysta siedemdziesiąt, także będzie z tego gołąbka naprawdę zadowolony. Tu już hodowcy pobrali właśnie z tej pary też właśnie i także za dużo już nie zostało, ale coś tam jeszcze jest. Ale naprawdę polecam ci tego gołąbka zabrać. Jest to nakarpiany.
Fajne, ten mi się też podoba, wiesz?
Nie białolotka, żebyś nie powiedział, że coś tam jest nie tak jest, że nakarpiany. Mówię, klasa gołąbek, polecam. Także wybrałem ci, żebyś był z tego coś zadowolony. Żebyś mógł mnie chwalić, a nie ganiać. Ja jestem taki, że nie, że jeden hodowca weźmie to wszystko to, co najlepsze. Każdy musi wziąć po trochu.
No dobra, no niech Grzegorz się tam jeden czy dwa spiszą, to tak będzie sukces, no. W rozpłodzie, nie?
Dokładnie tego chyba samczyka już pokazałem. Nie, jedenaście trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Jest to niebieski samczyk.
Tego nie pokazałeś.
Klasa gołąb. Wybrałem ci naprawdę, że
To jest po tych starszych rozpłodowych szesnastego roku? Tak, tak mi się wydaje, nie?
tak, to, dokładnie to jest starszego.
Takiej niebieskiej samicy.
Dokładnie, to jest starszego lęgu. Praktycznie kończy pierzenie. No wybrałem ci naprawdę takie ptaszki, żebyś był chłopiec zadowolony, nie?
Ja, ja w tym, w tym roku, w tym pierwszym, nie? W siedemnastym wypuściłem trzy samice do lotu po tej parze, no bo tak, tak więcej nie, nie było. I wszystko, wszystko przylotowane, nic nie zginęło. I wypuszczałem masę tych, wiesz tam, dla siebie, nie?
Tak. Tak.
Ty to, to, to wtedy wziąłeś, nie?
No tak, nie?
I później, rozumiesz, było tak, że z czym bym to nie złączył, wszystko, wszystko to leciało, nie?
To wszystko, wszystko leciało, wszystko leciało z tej gołębi właśnie, nie?
No ale no niestety, no w dziewiętnastym roku zakończyłem lotowanie.
Naprawdę. Tak. I dobrze zrobiłeś, i dobrze zrobiłeś, tak.
No, i dobrze zrobiłem, nie, nie denerwuję się już, spokojniejszy jestem.
Tak. Spokojne życie, spokojniejsze życie, nie, nie, nie nerwowe, bo te hobby to się bardziej robi nerwowe, co słyszę, to każdy, każdy zły się robi na, na te hobby, także
Każdy się zawziął za o ten puchar, nie? Jak to by to...
tak.
Te loty odbywają się za czapkę śliwek, a, a tak naprawdę, nie? A każdy zawistny i tam.
Szkoda gadać. Zawistne to wszystko jest, także nie wnikamy w szczegóły, nie będziemy ganiać, nie lubię ganiać, tylko wolę chwalić.
No, no, no już to tam.
Także polecam Ci naprawdę gołąbki. Takie wybrałem Ci, żebyś był z tego coś zadowolony. Także kolega jeszcze może coś więcej podpowiedzieć. Ja myślę, że jeszcze chciałem tu jeszcze jednego hodowcę pozdrowić, policjanta z Koszalina, którym rozmawiałem tam dobre półtora do dwóch godzin, chyba to było wtorek czy w środę, żeśmy tak dosyć długo rozmawialiśmy o tych naszych hobbach, o tych to wszystko, to co to się robi, to jest nie na głowę.
Ale mówi tak jak policjant powiedział, na, emery, na emeryturze już tam parę, pięćdziesiąt parę lat. I mówi, no coś trzeba trzymać, żeby do głowy, do głowy nie dostać, także,
No tylko, że oczywiście trzeba mieć jakieś zajęcie, nie?
także coś trzeba trzymać, trzeba wracać do tego, bo to naprawdę jest piękne zamiłowanie, to są piękne hobby, nie mówię, bo to są człowiek.
No. Tylko, że gołębie powinny łączyć, a nie dzielić, nie?
Tak, tak, a to dzielić, tak, tak.
A teraz zaczynają dzielić już, dzielić ludzi, nie?
Gołębia, gołębiarstwo to jest piękna pasja, trzeba to kochać, lubić. Ja bardzo, bardzo lubię to, to trzymać praktycznie te gołąbki. Mam do czego iść, do tego gołębnika popatrzeć, jak te gołąbki naprawdę się zachowują. Coś fantastycznego jest. Czy są zdrowe, czy coś im dolega. Także
No i też fajnie, Grzegorz, jak ktoś ci powie, że dzięki gołębiom tam zdobył mistrza, czy wicemistrza, czy...
no może za tydzień może też nakręcimy jakiś film, jak tu hodowca przyjedzie, właśnie ma przyjechać ze flaszką wódki, nakręcimy może ten film, co tam mi wspomniał i, i to, i opowie tą sytuację, jak te cztery gołębie, te cztery szpaki rewelacyjnie leciały, także będzie nagrany. Myślę, że przyjedzie tu jeszcze jeden kolega, też przyjedzie, też z Nowego Tomyśla, tam za Nowym Tomyślem też przyjedzie hodowca. Także każdy jest zadowolony, ci co pobrali, to każdy z tych szpaków jest zadowolony, nie? Myślę, że
Tylko trzeba to też połączyć w odpowiednie gołębie, nie?
no oczywiście, no byle głównym wiadomo, no dacie byle polusa, no to jak to ma lecieć, nie? No trzeba też to dopasować gołębia, a też dopasować gołębia, no to nie jest sztuka, bo dwa razy złączyć to nie jest takie proste, trzeba po prostu patrzeć na, na co te gołębie robiły w ogóle, nie?
Po dwóch na przykład sportowcach może wyjść kaleka, nie? No.
No oczywiście, to jest niepowiedziane, nie? I tak jest w gołębiach, nie?
Nie jest, nie jest to.
Po dwóch olimpijczykach nie wyjdzie olimpijczyk, bo to w to nie wierzy, bo jak ktoś kupi dwa olimpijczyki, od razu olimpijczyk, no to w to na przykład nie uwierzę, nie uwierzę wtedy.
No nie no. Jest taki chiński hodowca, co skupuje te olimpijczyki i, i jakby tak to było wszystko dobre, to by o nim było głośno, nie?
Bardzo głośno, a to nie jest takie proste, nakupić olimpijczyków i olimpijczyka wy, wy, wyciągnąć, no nie, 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 nie tędy droga jest, bo to by było za proste, kto by miał szmal kasy, opór, no to w zasadzie no to by był mistrzem świata, a, a właśnie to gołębiarstwo jest takie to w tym, że dobre.
A, a on sobie nakupił, bo nie ma w co wydawać pieniądze i... Znam jedną hodowlę, e, dzięki jednemu gołębiowi, ta hodowla, może nie będę mówił nazwisk, bo tam wszyscy nie muszą wiedzieć, wylatała dzięki jednemu gołębiowi Mistrzostwo Polski w kategorii C.
Tak.
Wiem, kto tego gołębia nabył
Tak.
i niczego. A naprawdę ma świetne gołębie.
Tak.
U ludzi lecą i na wspólnych gołębnikach lecą. Ale z tego gołębia no bardzo, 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 bardzo słabo.
No, no trzeba trafić, no trzeba...
I nie chcę mówić, co to za gołąb, bo każdy by go znał, jakbym powiedział imię.
Tak.
Ale no, no, no to nie było to, nie?
Tak.
No i co?
I to nie jest takie proste, no.
W jednej hodowli, nie?
Tak.
Dzięki ten no spasował, a tutaj no, wiesz. I też później też jest tak, że jak gołąb jest starszy, no to też, nie?
Już nie ma tej witalności, tego, tych genów, tego wszystkiego i czym starszy człowiek też wiadomo, że nie będzie super rozpłodowcem, tylko super dzieci będzie dawał, to też
No, wiesz, o co chodzi, nie? Tak. Będziesz, będziesz miał dwadzieścia dwa lata, dzieci wyjdą takie i takie, a będziesz miał tam czterdzieści i coś może wyjść, no wiesz, dziecko chorowite, nie?
no chorowite, chorowite, no to tak nie jest, no, no wiadomo, nie, no zdrowie już Każdy się domyśla, czym rzecz.
No. U nas, u nas jest błąd w hodowli, Grzegorz. Dzisiaj będę dzwonił jeszcze, tylko musimy przypomnieć, bo my, my mało robimy tych kuracji, bo faktycznie, praktycznie, no, no ja wiem, ale, ale kiedyś żeśmy robili raz w roku, coś zimą dawali, nie?
Ale trzeba zrobić jakąś porządną kurację. Tak. Tak.
Teraz żeśmy z kolei dwa lata nic nie podali.
Może też jest taka przyczyna, że gołębie są słabsze i to...
Ale gołębie no wy, wyglądają zdrowo, że są zdrowe, ale mimo tego no, nie będziemy badać, a podamy, bo, bo tu też mam takiego jednego hodowcę, co, co też podaje te rzeczy i na, na szczeblu kraju jest wysoko, a tam nie bada gołębi, nie?
Tak. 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 Tak.
Ale nie mówię, żeby nie badać, żeby tego, bo znam hodowców, co tylko badają, nie leczą i też są na, na szczeblu.
Moje zdaniem badania gołębi, no to by musiały być wszystkie gołębie zbadane w hodowli.
No.
A nie, że cztery, pięć, osiem weźmiesz, masz sto gołębi, cztery, osiem weźmiesz i trafisz, że a tamte są nosi, nosicielami.
A wiesz, Grzegorz, jeszcze takie są, są takie sytuacje, że
No i to tak nie jest, nie? Jak już badać, to moje zdanie to jest wszystkie badać. A nie, że co weźmiesz z hodowli pięć, osiem i, i, i akurat trafisz, że są zdrowe, a tamte są... I wszystko, nie?
no, bo, bo tu, tutaj jest tak, że najlepiej, najlepiej jak w hodowli jest jakiś gołąb chorowity, jeden, drugi czy trzeci, to takiego zbadać i wysłać.
I tyle. Są trafione, nie? Tak. Tak.
Bo jak my łapiemy, mamy wszystkie zdrowe przykładowo, nie mają objawów i teraz łapiemy kilka, wyślemy do badania próbki, bo można przecież wysłać, nie trzeba jechać, też wysyłaliśmy.
Dokładnie tak. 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 Tak.
No to, to wtedy może wyjść wszystko dobrze.
W dwa osiemnastym roku pamiętam, że ostatni rok to były gołąbki badanie, dostały adeno w trakcie sezonu lotowego, dostały tam na czwartym, piątym locie, dostały adeno i, i było po lotach, nie?
No.
No i wszystko, i to, i to roczne gołębie, no i to tak jest, nie?
O. Mhm.
To nie powiedziane, że
I dobrze, że wtedy ci leciały przecież, nie?
no i to jest niepowiedziane, że, że tego, że stary gołąb nie dostanie adeno, no, no tak i człowiek, no starszy też choruje i wiadomo, tak jest w gołębiarstwie, no i, i tak to jest, te nasze pasje, nie? Także polecam Ci hodowco, naprawdę masz nie tylko Tobie, bo każdemu mogę wybrać coś, coś, żeby leciało z tych gołębi, także będziemy patrzeć w kierunku kuriera, bo na Pocztę Polską praktycznie nie ma co liczyć, no bo nie ma co liczyć, bo
No. No ale poczekamy jeszcze, zobaczymy, bo na razie nic tam, nic nie powiedzieli, że nie będzie w ogóle, nie?
tak, tylko słyszę te telefony, czy poczta to, ale niech dadzą powód, dlaczego, dlaczego, dlaczego nie, dlaczego nie, nie ma żadnej informacji.
Żadnej informacji nie ma odnośnie na poczcie. Na razie nie mamy, nie?
No, także liczymy, że ta poczta w końcu ruszy, nie? Będzie ta, ta wysyłka będzie połowa tańsza, no wiadomo, kurier każdy musi zarobić parę złotych, także
No, będziemy do tej prywatnej firmy jakieś dzwonić, się dowiadywać,
tak.
jak to tam wychodzi i dlaczego tak drogo. <laughs>
Dokładnie tak, nie?
No.
Zobaczymy, będziemy negocjować te, te wysyłki, zobaczymy, co się uda skubać, także pozdrawiamy wszystkich hodowców. Tu jeszcze czekamy za jednym hodowcą, ma przyjechać właśnie dwa gołąbki, odebrać osobiście, także czekamy na niego.
Tak, to czekamy jeszcze.
Czeka, czekamy.
Hodowca przyjedzie, zabierze i...
Tak, także, także czekamy jeszcze chwilę i aż przyjedzie i, i trzeba jechać do kościółka na godzinę tam szesnastą trzydzieści, jechać się pomodlić i, i wszystko, żeby niedzielę zaliczyć z głowy i to jedziemy dzisiaj na szesnastą trzydzieści do kościółka i, I chyba właśnie jedzie, mi się wydaje. I także, także pozdrawiamy wszystkich hodowców, hodowczynie.
Pozdrawiamy. Wszystkich, wszystkich, bez wyjątku.
Tak. Bez wyjątku.